Witajcie na kanale Serwis X. W tym odcinku ogólnie miałem nagrać coś innego w związku z tym, że dostałem komentarz odnośnie, w jaki sposób możemy zmienić przypisywanie adresu IP na przykład ze statycznego na DHCP w Proxmoxie. Ten filmik powstaje. Tak jak widzicie na monitorze jest Proxmox, wychodzi odnośnie certyfikatu. Klikamy zaawansowany i zaakceptuj ryzyko, no bo nie mamy certyfikatu. Logujemy się Proxmoxa. Jak sobie przejdziemy na data center moja maszyna, opisana jako maszyna 2, system, mamy tutaj network, czyli sieci i mamy kartę sieciową plus bridge, który jest połączony z kartą sieciową i ma przypisywany adres IP po adresie statycznym 192.168.100.2. Gateway, czyli mój router 192.168.100.1. W Proxmoxie jak sobie wejdziecie w Linux Bridge, klikniecie edytuj, to jak widzicie nie macie opcji przypisywania adresacji IP z DHCP. Niestety nie zostało to wprowadzone na GUI Proxmoxa, dlatego musimy przejść na terminal. I tutaj dwie opcje są: albo zalogujecie się przez PuTTY, bądź jakieś inne oprogramowanie, które obsługuje terminal i wtedy możecie to sobie tam zmienić. Adres IP. Ja Wam pokażę, jak to zmienić przez główną zakładkę odnośnie Proxmoxa. Jak się podłączacie bezpośrednio monitorem i klawiaturą, przechodzicie sobie tam do ustawień. Tak jak przejdziemy sobie teraz na mój monitor drugi, tak jak widzicie jest terminal, maszyna 2, login. Ja tu wpisuję root, nie robiłem jeszcze kont użytkowników. Na chwilę obecną na roocie pracuję, zalogowałem się, sprawdzam sobie adresację IPA, czyli IP addresses. Tak jak widzicie trzymacie informacje loopback ENO1 i VMBR0 i nas interesuje VMBR0, gdzie tam macie wpisane 192.168.100.2. Wyczyściliśmy sobie terminal, więc teraz przechodzimy na katalog etc network. Sprawdzamy sobie, jakie pliki nas interesuje interfaces, więc wpisujemy sobie cp, czyli będzie copy, interfaces, interfaces, backup. Wiem, że większość z Was pewnie nie robi kopii, ja robię, zawsze się przydaje w przypadku, gdyby coś poszło nie tak. Tak jak widzicie zostało utworzone, więc teraz biorę, uruchamiam nano, czyli edytor tekstowy, interfaces. No i tak jak widzicie przeszliśmy na nasz plik. Nas, tak jak mówiłem wcześniej, interesuje interface VMBR0 inet static, to nas interesuje. Opisane to było jako linijka trzecia i faktycznie jest. Static możemy w dwóch formach to zrobić. Kliknąć Enter i hashtag, wtedy zostanie zakomentowany, ale musimy wrócić do poprzedniego wiersza i wpisać DHCP. No i jeszcze, żeby DHCP faktycznie było, musimy sobie adresy i gateway również hashtagiem zaznaczyć. Tak jak widać, została wprowadzona zmiana. Możecie oczywiście static addresses i gateway usunąć i też będzie to działało poprawnie, ale zostawmy w razie czego, gdy kiedyś będziemy chcieli to zmienić, wejść od razu w plik, to tylko kasujemy hasztagi i wracamy z DHCP na statika. Ja sobie zapisuję Ctrl O, klikam Enter, Ctrl X, wychodzę. Ja sobie wyczyszczę ponownie terminal, wrócę do głównego mojego katalogu i teraz zresetuję sobie usługę, serwis, networking, reload. Czekam, aż się zmieni. Wszystko jest ok. Wpiszę sobie status. No i tak jak widzicie, adres IP został zmieniony. Przy wierszu VMBR 0 DHCP client new address detect. No i mamy 192 168 100.254 na 24. Tak jak widzicie, w taki sposób możecie sobie zmienić adres IP. Wróćmy do mojej przeglądarki. Nową zakładkę sobie otworzę i wprowadzę 192 168 100.254 dwukropek 8006 port. Tak jak widzicie, mamy już informację odnośnie SSL-a. Akceptujemy i mamy adres IP przypisywany z DHCP. Nieraz może się zdarzyć tak, że nie będziecie chcieli, żeby na Proxmoxie był adres IP statyczny, a żeby było na DHCP, ustawiacie na przykład statyczny, żeby był na routerze. Ja zazwyczaj na routerze ustawiam statyczny adres IP, w razie czego, gdy maszyna się odłączy, to inne urządzenie nie zajmie tego adresu IP. Dlatego polecam i nawet zalecam zmianę adresów IP statycznie, żeby było w waszym routerze. Dziękuję jeszcze raz za komentarz. W tym odcinku by było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Serwis X. Dziękuję i cześć.